Cześć, tu Grzesiek z blogu HejDom i zapraszam Was do subskrypcji kanału hejdom kropka p l na e, YouTubie. A dziś pokazuję Wam i testujemy ekran LEDowy, który obsługujemy tabletem albo telefonem. Ma wbudowane WiFi i jesteśmy w stanie tutaj zrobić wszystko, co chcemy, nawet wyświetlić takie emotikony. Zapraszam na krótki, ale treściwy materiał. Dobra. Jak widzicie, możemy tutaj wyświetlać nawet emotikony, ale zobaczcie, jak mega prosto działa ta aplikacja. Zrobimy sobie, zasubskrybuj sobie ten, klikamy OK, send, confirm i gotowe. Mamy już zaprogramowany ekran LEDowy. Połączenie jest przez WiFi i to wystarczy. E, tylko że opcji tutaj jest po prostu tak dużo, że ja totalnie, e, oszalałem. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że włączymy sobie rameczkę, włączymy sobie animację czcionki, klikniemy sobie OK i już mamy pięknie, kolorowo. Tutaj możemy sobie zrobić tak, że jak widzicie, troszeczkę nam czcionki wychodzą za bardzo, więc nie ma najmniejszego problemu. Zmniejszamy czcionki sobie na dwadzieścia dwa, klikamy sobie Send, Confirm i już te czcionki są wpasowane lepiej. Możemy oczywiście tą czcionkę jeszcze pomniejszyć, żeby nam to bardziej, e, pasowało, nie ma najmniejszego problemu. E, możemy sobie tutaj ustawić to w ten sposób. Jak widzicie, mega szybko jest w ogóle reakcja i już nam to, e, działa. Jeżeli coś nam się wyświetla nie tak, jakbyśmy chcieli, e, mamy tutaj różne korekcje, możemy sobie przesunąć wyżej, przesunąć niżej i wszystko widzimy od razu w podglądzie tej aplikacji. Możemy sobie odwrócić kolejność, jak widzicie. Możemy sobie zrobić obraz lustrzany. E, możemy sobie włączyć odsuwanie, e, elementów od siebie, żeby były bardziej czytelne. E, możemy sobie ustawić jakieś takie odległości. E, możemy mm, dodać też oczywiście rotację, czyli na przykład możemy sobie zrobić, żeby on pionowo nam wyświetlał, albo do góry nogami, jeżeli sobie wyświetlimy i załączymy inaczej ten ekran. Możemy też obrócić to, jak widzicie, jeszcze bardziej. Nie ma problemu, to wszystko po prostu, popatrzcie, wysyłamy i po chwili mamy to już działające. Oczywiście, jeżeli nam coś nie pasuje, jest coś za blisko, możemy sobie zrobić korekcję. Powiedzmy sobie, przesuwamy sobie to o jeden cent i będzie teraz bliżej.
tej drugiej linii. Powiem Wam szczerze, że ja jestem zaskoczony, w jaki prosty sposób jesteśmy w stanie tym urządzeniem tutaj sobie zarządzać i jak to po prostu działa. A opcji, które tutaj mamy, popatrzcie, możemy sobie zrobić jeszcze bardziej odpustową ramkę. Proszę bardzo, wysyłamy. I teraz zobaczcie, mamy tak, że prawie nam się nie mieści te wyrazy, co tam są napisane. W związku z tym sobie edytujemy tekst, zmniejszamy sobie czcionkę na osiemnaście, żeby nam się tutaj zmieściła cała. Dajemy sobie send i znowu ponownie, patrzcie, to jest po prostu chwila i już to mamy wysłane i wszystko jest tutaj widoczne. Możemy sobie czcionkę pogrubić, możemy sobie czcionkę pochylić, ale to oczywiście nie wszystko. Jak pokazywałem Wam wcześniej, animacji tutaj tych czcionek, tego wszystkiego, co tutaj możemy zrobić, jest tak dużo, że naprawdę chwilę Wam zajmie, żeby się tym wszystkim pobawić. A gdyby tego było mało, możemy sobie poustawiać różne elementy, różne te style, różne kolory tych wszystkich elementów, które zrobimy. Tutaj są nawet jakieś takie naprawdę bardzo odpustowe e, ramki, które sobie możecie zobaczyć, które oczywiście zajmują tekst, no nie ukrywajmy tego, tutaj powyżej piątki już tutaj nie można, ale to jest powiedzmy jak najbardziej dostępne. I ciach. A konfiguracja tak naprawdę wygląda w ten sposób, że zobaczcie, tutaj mamy nawet możliwość ustawienia jasności i tą jasność ja sobie na przykład tutaj mogę zmienić w każdej chwili. Widzicie, jak teraz mocno to daje, a my sobie zmniejszamy na mniej i jest nam super. Możemy sobie oczywiście zrobić wyłączyć, możemy sobie go z powrotem włączyć. Oczywiście są ustawienia ekranu, tutaj są różne rzeczy. Ja ustaliłem zgodnie z instrukcją, żeby tutaj nie było jakiegoś e, dziwnego wyświetlania. E, ja wiem, że tutaj może być, zobaczcie, program ustawiony w zależności od dni, czasu, e, wszystkich elementów i co sobie wyświetlamy, czyli możemy przygotować wcześniej te rzeczy. A jeżeli cokolwiek potrzebujemy, żeby szybko zmienić, choćby wpisać zamknięte, to zobaczcie, to jest po prostu chwila i mamy to już gotowe. A jeżeli chcemy coś mniej odpustowego, jeżeli chcemy coś, co będzie takie bardziej stonowane, co będzie bardziej pasowało do tego, co my robimy, to sobie wybieramy powiedzmy czcionka, niech będzie na chwilę biała. Oczywiście ja teraz sobie ustawię, żeby była automatyczna, żeby wypełniła w całości pion i sobie to wysyłamy.
I mamy to gotowe. Powiem Wam szczerze, że jak na urządzenie w tej cenie, to ja jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony tym, co tutaj możemy e, zrobić. A ja widzę, że możemy tak naprawdę tutaj wpleść też różne e, rzeczy, bo tak naprawdę, jeżeli sobie weźmiemy te emotikony, e, nie wiem, powiedzmy sobie takie serduszko, to tutaj to wygląda naprawdę bardzo fajnie w tej, w tej aplikacji. A niech sobie to tam zostanie wysłane, send. Jak widzicie, tam troszeczkę to już wygląda gorzej, są trochę inne kolory, ale pamiętajcie, że mówimy o produkcie, który jest naprawdę bardzo, bardzo tani. W związku z tym e, można wybaczyć takie małe elementy, tym bardziej, że jeżeli będziemy tego używali e, w takich miejscach, gdzie to powinno być używane, gdzie to jest przeznaczone, to nie będzie najmniejszego problemu, żeby takie odstępstwa po prostu e, nie wpływały nam na nasze potrzeby. No zobaczcie, tu sobie włożymy jeszcze coś, tu sobie teraz dodamy, kurczę, tych emotikonów też jest dużo, a niech będzie takie coś jak róża, wyślemy sobie send, potwierdź. No i zobaczcie, i mamy sobie takie ikonki. No i nie wygląda to wszystko tak pięknie, ale jest naprawdę nieźle. W zestawie e, mamy pendrive'a i tu mamy wejście U S B. Instrukcja jest obrazkowa i tak naprawdę wystarczy nam, ale tak naprawdę najważniejsze jest tutaj ten kod Q R, żeby sobie ściągnąć aplikację na e, tablet, na informację, jak skonfigurować e, dostęp. Tutaj jest hasło do Wi-Fi, a tu jest rozdzielczość tego ekranu, ponieważ to urządzenie możemy też używać z komputerem. E, instalujemy sobie aplikację stąd, e, tutaj jest podana, albo bezpośrednio z pendrive'a. Nagrywamy na pendrive, co sobie chcemy, co sobie przygotowaliśmy, no i wkładamy go tutaj i możemy tego używać. Jak widzicie, wtyczka jest standardowa, tutaj nie ma żadnych norm e, szczelności, też miejcie tego świadomość. No i tutaj widać te diody, one niczym nie są pokryte. Tu ciach, wybieramy sobie tą sieć Wi-Fi, od razu Wam pokażę, jak to działa. Wybieramy sobie to, mamy ją zapisaną, urządzenie jest podłączone. I teraz się przełączamy z powrotem na tą aplikację chińską. O, jesteśmy podłączeni, możemy sobie to wysłać confirm. Pamiętajcie, że ja totalnie nie ustawiałem tego, więc po prostu dzieją się tutaj różne dziwne rzeczy śmieszne, ale po prostu można zobaczyć, jak to wygląda, jak taka grafika wygląda. Tutaj ewidentnie nam się coś już mm, przywiesiło. O, tu mamy już bardziej ładnie to G wyglądające, no i ten domek. E, myślę, że jakbym przygotował grafiki, które rzeczywiście mają rozdzielczość, która jest na tym ekranie, a tam jest dziewięćdziesiąt sześć na szesnaście, to wyglądałoby to milion razy lepiej, ale w ogóle to jest bardzo ciekawa rzecz, bo zobaczcie, ja mogę sobie dać tak, jeszcze dodam sobie zegar i powiedzmy, niech będzie sobie to send, bo to już tam nie ma znaczenia. I popatrzcie, i to już lepiej wygląda. Możemy sobie to przesunąć, żeby mniej więcej to było po środku. Tutaj są jakieś opcje tego zegara w ogóle, jakieś czarodziejskie. Mm, dobra, robimy sobie send. No i mamy. Więc jak widzicie możliwości, e, tego wyświetlania i co możemy tutaj zrobić, jestem ciekaw. O, możemy sobie jeszcze coś dodać. No dobra, dodajmy sobie jeszcze, e, tekst. O, i widzicie, jeszcze możemy sobie to bardziej podzielić. No i co, to sobie weźmiemy, to sobie usuniemy, tu sobie ten tekst weźmiemy, żeby on był po prostu pusty. Żeby, że to jest taki niby odstęp, ciach. Tu sobie teraz dodamy ten, jeszcze jakaś animacja. No dobra, dodajmy sobie jakąś animację. Hi. Dodamy sobie animację i co? I teraz możemy tak, to możemy sobie zmniejszyć. To sobie możemy dodać, tu możemy sobie zrobić odpust. Proszę bardzo, send, confirm. I co? I to wszystko nam wyjdzie? Chyba nie, bo to jeszcze musimy zatwierdzić to w ten sposób. Speed sobie zmniejszymy, żeby nie dostać oczopląsu. Send, confirm. Czyli to już chyba było... A, bo tego tekstu tam pewnie nie ma w środku. To dodajmy sobie ten test. Mhm. No i send. O. Więc jak widzicie, wszystko naprawdę jesteśmy w stanie tutaj zrobić w bardzo ciekawy sposób. E, możliwości są ogromne. No i ta ikonka już wygląda naprawdę bardzo, e, bardzo w porządku. Ja myślę, że jeszcze jakbym ją wziął i zobaczcie, to nawet się nam wyświetla o ilość pikseli. No i teraz mamy równiutko tych pikseli. Dobra, wyłączmy sobie tą ramkę. E, tutaj sobie robimy no border, send. No i mamy. I mamy po prostu logo sobie, które tam przeskakuje. Mamy hi, możemy sobie tutaj zrobić cokolwiek innego, e, dopisać i te animacje robić tak, jak robiliśmy tam wcześniej. Powiem Wam szczerze, że Jakieś takie tutaj szaleństwa są, widzę. Dobra. W każdym razie, jak widzicie, możemy sobie naprawdę bardzo, bardzo dużo opcji tutaj ustawić, animacji i wszystkiego, co tak naprawdę sobie wymyślimy. Więc pod tym względem wow po prostu, jeżeli chodzi o to urządzenie i cenę, bo to jest około trzysta złotych. Pod tym względem naprawdę bardzo fajnie to działa i cieszę się, że mogłem Wam to po prostu pokazać. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, taki inny materiał niż do tej pory przygotowywałem, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. No i do zobaczenia w kolejnych tego typu częściach. Mam nadzieję, że będę częściej miał możliwość pokazania Wam takich ciekawych innych urządzeń smart. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.